Cześć przyjacielu! Pojawiły się zarzuty, że Ekipa Holding mogła wprowadzić akcjonariuszy w błąd. Według inwestorów spółka pominęła znaczną część przychodów. Chodzi konkretnie o to, że w rachunku zysków i strat za pierwszy kwartał 2025 roku nie ujęto przychodów z koncertów, które odbyły się w tym okresie. Nie jest to błaha sprawa, ponieważ w ramach trasy koncertowej sprzedano aż 50 tysięcy biletów. Co istotne, koncerty odbyły się na przełomie pierwszego i drugiego kwartału. 4 z nich zagrano w marcu, a ostatni miał miejsce w kwietniu. Aby dokładnie zweryfikować zarzuty części akcjonariuszy, zasięgnąłem opinii biegłego rewidenta, czyli osoby, która zawodowo zajmuje się badaniem sprawozdań finansowych. Diagnoza była bardzo szybka. Według profesjonalisty przychody z 4 marcowych koncertów i związane z nimi koszty powinny były znaleźć się w sprawozdaniu za pierwszy kwartał. Niestety, okazało się, że spółka ich nie ujęła, co znacznie wpłynęło na wynik finansowy. Od momentu opublikowania raportu kurs akcji spadł już o prawie 10%. Ekipa Holding sporządza sprawozdanie na podstawie ustawy o rachunkowości. Jeżeli jakieś zdarzenia gospodarcze nie są w niej uregulowane, to grupa stosuje krajowe standardy rachunkowości oraz międzynarodowe standardy rachunkowości. Fundamentalną zasadą obowiązującą w rachunkowości jest zasada memoriałowa. Wymaga ona, aby wszystkie operacje gospodarcze ewidencjonowane były z chwilą ich wystąpienia, niezależnie od terminu płatności. Stosowanie zasady memoriałowej pozwala na dokładne wykazanie przychodów i kosztów związanych z danym okresem sprawozdawczym, nawet jeśli zapłata za te przychody i koszty nastąpi w innym okresie. Holding do realizowania koncertów ma specjalnie powołaną spółkę pod nazwą Ekipa Music Entertainment spółka z o.o. W siódmej części raportu wyszczególnione są przychody i koszty poszczególnych spółek należących do holdingu. Oczywiście w części dotyczącej przychodów brakuje informacji na temat wcześniej wspomnianej firmy realizującej koncerty. Za to po stronie kosztów znalazło się ponad 500 000 złotych. Jestem bardzo ciekawy, jakie zdarzenia gospodarcze spowodowały taki stan rzeczy. Szkoda, że przy tych kosztach zarząd nie pokusił się o skomentowanie tego tak, jak w przypadku innych spółek zależnych, gdzie na końcu zostało dorzucone przynajmniej jedno zdanie, z czego to wynika. Co ciekawe, w tej samej części raportu spółka pochwaliła się wzrostem sprzedaży odzieży, która była oferowana na stoiskach podczas koncertów. Ale już sprzedaż biletów z tych samych wydarzeń została pominięta. I tutaj pojawia się pytanie, jakim cudem coś takiego mogło się wydarzyć w spółce notowanej na polskiej giełdzie? Nawet jeśli ktoś naprawdę sądził, że można to ująć inaczej, to należało przynajmniej dodać komentarz wyjaśniający taką decyzję. Osobiście nadal czekam na wyjaśnienie tej sytuacji przez zarząd.
Nie ukrywam, że jako akcjonariusz jestem dosyć mocno zawiedziony. Podobnie jak zresztą inni, prognozowałem dosyć znaczną poprawę wyników rok do roku. Wiedząc, ile mniej więcej kosztowały bilety na koncert, szacowałem średni przychód ze sztuki na około 200 zł. Oczywiście już po uwzględnieniu VAT-u i prowizji strony, na której sprzedawane były bilety. Podczas całej trasy sprzedano 50 tysięcy biletów. W pierwszym kwartale odbyły się 4 koncerty z 5, co daje plus minus 40 tysięcy, czyli jakieś 8 milionów polskich złotych. Wiadomo, że są to przybliżone wartości, których oczywiście nie zweryfikuję ze względu na to, że spółka po prostu tego nie uwzględniła. Jest jednak rzecz, o której zarząd pozwolił nam się dowiedzieć, chociaż z perspektywy czasu to chyba nie chciałbym mieć tej świadomości. Mianowicie przychody ze spółki zależnej zajmującej się produkcją filmów to jakieś 5 milionów 200 tysięcy złotych z hakiem. Prawdopodobnie chodzi o przychody wygenerowane w kinach. Na Instagramie widnieje informacja, że do końca marca udało się sprzedać aż 900 tysięcy biletów. Nie mamy jednak żadnych konkretnych informacji na temat całkowitych kosztów produkcji. Z tego co widzę, finansowy udział spółki w produkcji filmu był niewielki, co bezpośrednio przełożyło się na zyski. Przyznam szczerze, że przed raportem obstawiałem, że przychód z filmu osiągnie pułap 8 milionów w pierwszym kwartale. Myliłem się jednak znacząco i muszę przyznać się do porażki. Jeżeli ktoś oglądał mój wcześniejszy film na temat ekipy, to wie, że ja stawiałem bardzo mocno na amortyzację tego filmu, która obniżyłaby koszty w raporcie za pierwszy kwartał i rozłożyła je na najbliższe lata. Niestety, w tej sytuacji znów zostałem zaskoczony, bo jak się okazuje, w bilansie film widnieje jako produkt gotowy, więc nie będzie on amortyzowany. Taki film normalnie byłby wartością niematerialną i prawną podlegającą amortyzacji. Brak filmu w WNIP oznacza, że film 100 dni do matury nie będzie użytkowany dłużej niż 12 miesięcy. Jest to bardzo prosty sygnał od spółki, że zamierza sprzedać prawa majątkowe do filmu. Nie brałem tego pod uwagę w mojej analizie, bo z tyłu głowy miałem informację o drugiej części, która zostanie nakręcona, jeżeli sprzedaż osiągnie pułap miliona biletów w kinach, co zresztą się wydarzyło. W mojej ocenie zbycie praw do takiego filmu, gdy w planach jest nakręcenie kolejnej części, jest fatalne w kontekście przyszłych negocjacji. Oczywiście nie zdziwiłbym się, gdyby to również był jakiś dziwny manewr księgowy, który znów przypadkowo mnie uderzył. Tak szczerze, to już niczego nie jestem pewien po tej wpadce, którą zaliczyła spółka. Tak na zakończenie powiem tylko, że w subsaharyjskim kraju za takie coś zarząd doznałby nieuniknionego zbliżenia intymnego bez zgody.
Swoją drogą to ciekawe, że kibole są w stanie pozbawić kogoś życia za to, że obrazi drużynę, której kibicują, a akcjonariusze stawiający swoje ciężko zarobione pieniądze w takich sytuacjach wykazują tak duży spokój i dojrzałość. Wygląda na to, że będę musiał trochę dłużej podtrzymać te akcje niż pierwotnie zakładałem. Ale no cóż, tak się czasami zdarza. Nic tak nie boli jak zamrożona gotówka, aczkolwiek perspektywy na przyszłość są raczej dobre, więc specjalnie się nie martwię. Pewnie przed wynikami za drugi kwartał będzie dało się wyjść bez strat, a może nawet pojawi się drobny zysk. Dużo będzie zależało od tego, czy spłyną jakieś pozytywne informacje ze spółki. Ostatnio do mnie dotarło, że największym ryzykiem dla holdingu jest potencjalna śmierć Friza lub obecnego prezesa holdingu, więc życzę dużo zdrowia dla pana Łukasza i Karola. Niech nam żyją. Niestety, nie spodziewałem się tak fatalnego wyniku za pierwszy kwartał, przez co nie zdążyłem zapisać się na walne zgromadzenie akcjonariuszy. Jeżeli jednak ktoś z oglądających będzie uczestniczył w tym wydarzeniu i interesuje go, co wydarzyło się z przychodami za koncerty zagrane w pierwszym kwartale, to byłbym wdzięczny za zadanie takiego pytania i streszczenie w komentarzu odpowiedzi zarządu. To już wszystko. Zostaw łapkę, suba. Dzięki za oglądanie.